W Berlinie wydarzyło się coś, co teoretycznie nie ma żadnego znaczenia praktycznego, ma jednak bardzo duże znaczenie symboliczne. A mianowicie stojąca obok dworca wschodniego w Berlinie sala widowiskowo-sportowa, która dotychczas nazywała się Mercedes-Benz Arena, zmienia swoją nazwę. Teraz będzie nazywać się Uber Arena. A stojąca obok sala, w której odbywają się koncerty muzyczne, dotychczas nazywała się Verti Music Hall, a teraz będzie nazywać się Uber Eats Music Hall. Obie te sale stały dotychczas na Mercedes-Platz, a w tej chwili będą stały na Uberplatz. Zmienią się też adresy internetowe obu sal i zmieni się też świadomość Berlińczyków, którzy już nie będą chodzić do Mercedesa na koncert, tylko do Ubera. Cała ta sytuacja symbolicznie pokazuje, że auta, nawet niemiecki Mercedes, nawet Mercedes, który jest niemiecki, pierwsza firma motoryzacyjna na świecie, duma tutejszego kraju, traci na znaczeniu. Taryfiarze w Mercedesie beczce i w nowych Mercedesach odchodzą powoli do lamusa. W to miejsce przychodzą młodzi imigranci, którzy wożą nas wszyscy w Toyotach hybrydowych. Działalność taksówkarza na własną rękę zastępuje ekonomia platform, ekonomia gigów, pracy dorywczej, a także yield marketing, czyli sposoby, jak tu wyciągnąć z klienta jak najwyższą opłatę za przewóz, zamiast ustawowy, ustalony z góry cen za kilometr przejazdu taksówką. A Verti Music Hall, który będzie w tej chwili Uber Eats Music Hall, to również zmiana. Verti to hiszpańska firma ubezpieczeniowa, specjalizująca się tutaj w Niemczech właśnie w ubezpieczeniach samochodowych. I nic dziwnego, jak będziemy jeździć carsharingiem i korzystać z usług Ubera, to ubezpieczenia nam nie będą potrzebne. Następnym symbolem jest to, że Uber to jednak firma amerykańska, wielka firma amerykańska, powstała nie tak dawno, która właśnie wypycha tradycyjnego, istniejącego od ponad 100 lat Daimlera, czyli producenta Mercedesa, z piedestału, z nazwy areny, z patronatu hali sportowej, ze świadomości Berlińczyków. Teraz jak tata przyjdzie z dzieciakiem i dzieciak zapyta się: tata, co to jest Uber, powiedz mi. Nie zapyta się, co to jest Mercedes. Dlaczego tata ten stadion nazywa się stadionem Mercedesa, tylko zapyta się: tata, dlaczego ten stadion nazywa się stadionem Ubera? Co to jest Uber? Tata wytłumaczy i Uber już ma dzieciaka. Wszystko idzie zgodnie z planem, z wielkim globalistycznym planem. Platformy zamiast przedsiębiorstw, car sharing zamiast własnych samochodów. Zamówione jedzenie do domu przez Uber Eats zamiast wycieczki do restauracji. I nie ma śmiechu, już w tej chwili są restauracje w cudzysłowie w których nie ma ani jednego stolika i które zajmują się tylko przygotowywaniem jedzenia dla Uber Eats albo innych tego typu firm. Lieferando. Swoją drogą ciekawe, kiedy pierwsza hala sportowa będzie nosić imię Lieferando. I to pokazuje jeszcze jedną rzecz, że Uber jest już tak gigantyczną firmą i tak bogatą, przynoszącą takie zyski, że jest w stanie zasponsorować tak wielką halę sportową obok halę muzyczną i zmienić nazwę placu, na którym oba budynki stoją. Za pieniądze można wszystko. Jak chcesz, to zmienimy nazwę placu na taki, żeby reprezentował twój biznes. Tak to jest, podczas gdy w Polsce zmienia się nazwy ulicy w zależności od opcji politycznych albo na żołnierzy wyklętych, albo na powojennych komunistów, tutaj zmienia się nazwy w zależności od sponsora. Kto ma pieniądze, ten ma swoją ulicę, ten ma swój plac. Zresztą, co się dziwić, obie hale widowiskowe należą do tej samej firmy i do tej samej osoby. Właścicielem hal jest firma Anschutz Entertainment Group, a jakże amerykańska, której właścicielem jest pan Anschutz, Philip Anschutz, 84-letni amerykański miliarder znajdujący się na 120. miejscu listy najbogatszych ludzi na świecie, którego firma na całym świecie posiada ponad 350 tego typu hal sportowych i muzycznych, w tym sławny stadion futbolowy Los Angeles Galaxy. I to właśnie pan Anschutz dogadał się z Uberem i zmienił nazwy swoich obiektów w Berlinie. I jeszcze gorzej, pan Anschutz jest tutaj na niemieckim rynku nielubiany. Przede wszystkim za swoje konserwatywne poglądy i otwarte wspomaganie republikańskich think tanków w Stanach Zjednoczonych. Przypuszcza się, że miliarder wspiera również pana Trumpa, choć nigdy na ten temat się nie wypowiedział. Pewnym jest, że w 2017 roku wyłożył trochę ze swojego portfela na kilka organizacji konserwatywnych, którym nie podoba się ideologia LGBT, co już wtedy wywołało protesty postępowej części społeczeństwa niemieckiego pod halami w Berlinie na Mercedes-Placu. Jeszcze wtedy Mercedes-Placu. Tak czy owak, zmiana jest symboliczna. Firma amerykańska zamiast niemieckiej, firma carsharingowa, taksówkowa zamiast producenta samochodów, firma dostarczająca żywność zamiast ubezpieczalni, platforma zamiast tradycyjnego przedsiębiorstwa. Swoją drogą, tutaj w Stuttgarcie mamy również Mercedes-Benz Arenę, a obok salę koncertową imienia Porsche.
Mercedes-Benz Arena w Stuttgarcie stoi zaraz obok fabryki Mercedesów i naprzeciw prawie Muzeum Mercedesa. Ciekawe, czy zmieni nazwę wcześniej czy później na Uber, a może Apple Arena, Google Arena, Tesla Arena. O, Tesla by pasowała. Listek Elf.